Ma duże problemy z dużym Oplem Astra.
I raka. Dobra, jak on zje, to ja też sobie zjem.
To Sigma.
Uwaga, obaj gracze zjedli potężnego koksa.
Potężnego jak brzuch Oliwii. Poczekaj, się muszę uspokoić.
<laughs> Ej, ale tak ci przypomnę, że to wszystko się klipuje. Uwaga, Opel Astra, czy mały Bartek, obaj mają małe problemy. Opel Astra
Ale pech, ale pech!
Weź przyjmij.
pojedynek z potężnie małym Bartkiem. Ała. E ty, bo ja na F jeden ciągle grałem.
Ty weź przyjmij.
Nie, ty tym Oplem Astrą teraz jesteś robiony. Ej, dobra, bo ja chyba jednak jestem robiony. Uwaga, potężny Mikolo się bije z potężnym... z...
Twój stary cię co?
Z również masywnym Opelem. <laughs>
A dziwne, bo moja mama ma op...
A.
Ostre.
<laughs>
No bo nie stać ją na jakieś inne auto.
No. <clears throat> Ej, co? Ej, co to ma być? Ej! <laughs>
To ty nawet łeby...
Wanie.
Dobra.
No ten co już mnie szczelił!
Dobra, to się kameruje, pany, to się ka...
Weź, weź ktoś, weź ktoś zaakceptuj sojusz.
Dawaj, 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 dawaj. Będzie, będzie, będzie do oglądania, będzie do oglądania kontencik.
Ej no, ten idiota mnie...
Nie.
<laughs> Aha, ale dobra.
Poczekaj, bo ja mam źle myszkę.
Ej, Bartuś, traf, proszę.
Ej, dobra, nikt poza Bartkiem i Kaczką się nie...
Poczekaj. Poczekaj, co ja nutę muszę przyciszyć.
Dobra.
Nikt poza Kaczką i Bartkiem się nie odzywają, bo to są pro playerzy.
Chyba. Dobra.
I to musi być dobrze sklipowane.
Dobra.
Mamy tutaj walkę dwóch potężnych, przystojnych mężczyzn. Oni są tak przystojni. Że Kaczka dednie zaraz.
Wejdź tam, Bartuś, waruj tam.
Uj.
Uwaga, dwa serca, Opla, Astry.
Oklahoma, a nie.
Pół godzin, dobra?
Ale teraz nowy, teraz nowy, part dwa. To będzie montowane, to będzie montowane, okej? Ej, ale nie.
Weź ten sklej ryja, bo ci za na Spectata wyślę.
W kapkacie będziesz montował?
Tam, na YouTube Studio. Oj.
<laughs> Potężny Opel Astra wpadł do potężnego łeba. To jest potężna walka jednego małego i jednego dużego człowieka.
Oj.
Który z rocznika tysiąc dziewięćdziesiątego,
Zapomniałem, że tu nie ma knoka.
a drugi jest z...
Zapomniałem, że nie masz dwóch chromosomów w mózgu.
A drugi jest z dwa tysiące piętnastego.
Aj.
O,
Pół H P!
o, no, no to bardzo.
<laughs>
Ta walka się zakończyła potężnie.
Mi się skończyła.
<laughs>
Daj, bo ja lodów spalonych.
Teraz... Teraz kolejna bardzo mocna walka. Opel Astra versus Oklon. Czyli ja.
Daj, Mikolo, dawaj ty jeden na jeden.
A z kim?
Ze mną.
Ale ty nie żyjesz.
Po jednym totemie zginąłeś.
Dobra, kaczka.
Ja poczekaj, bo ja nocy nie zjadam.
Bum, bum. Dobra, już mogę się bić. Bum, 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 bum.
Wziąłem sobie nocza zamiast koks. Nocza zamiast...
A chwila, chwila, to psuję już.
Kaczka lubi pilates.
Dzięki.
Ej, o koń, a to nie lepiej, żebyś ty nagrywał z spektatora?
Możliwe. Ale ma odpowiedź brzmi nie.
Nie mam jak to... O, jednak mam. Le, bo to, to, to kto mi tu na Discordzie spami?
<laughs> Pół serca.
Co za N N?
Dobrze.
I dobra, z tego będzie taki odcinek zmontowany, nie?
No to jest gruby materiał. No gruby, no jak Bartuś na nim wystąpił, to się nie dziwię.
I dodaj tam muzykę pingwinkiem jestem mały.
No ale ta piosenka...
Pingwinkiem jestem małym i szukam swojej mamy.
O, ter o teraz ja z Bartkiem, teraz ja z Bartkiem. Teraz ja z Bartkiem nagrywam potem.
Płakałeś,
Ja go słyszę.
Ford Focus.
oj ty.
Ja chcę Ford Focus, ja chcę Ford Focus.
Oj, grubo, grubo.
A to chodź tu mały chwastuś.
Chcę Focus.
Jestem chwasty, a nie mały Bartuś.
Ta, na obiad jesz chwasty.
Ty jesteś chwastem.
Oj, oj, oj. I on ciebie je na ten, no, szacunek.
<laughs>
<laughs>
Wiem, że tu jest sufit.
Powalone to wszystko się.
Ja wiem, dlaczego mi się ciulowo gra. Mam, mam za niskie D P I, mam za niskie D P I, mam za niskie D P I.
No masz płatkę piętnaście na dwadzieścia centymetrów?
Zabij się.
Ale ty jesteś za niski.
Zabij. Zabij, zabij się, słyszałeś?
Ale mówiłem to do Ford Focusa.
No ale słyszałeś
Ford
Nie.
po prostu, zabij się.
Focus.
Słyszałeś, słyszałeś pole...
Podnij się tak jak Oliwia wczoraj.
<laughs>
Słyszałeś polecenie od szefa?
<laughs> Nie no, gadanie z Hiszpanią to jest inny wymiar idiotyzmu.
<laughs>
No to wiesz, to normalne tutaj jest. Wiesz, no jak ludzie z twojego państwa gadają, kurwa, że wiesz, o rangach w Fortnite, to się nie dziwię.
Że to jest inny wymiar, to po prostu jest wy ten, słabszy wymiar. <laughs>
Tak trochę.
A!
Co za dziwki, czemu tak mało bambusów żeście posadzili? Ej, ja idę we Francję.
Aha, chcia...
Ja będę śpiewał tą rundę.
chciałem Bartka bić. Co? Będziesz
Bartuś!
Ja będę...
uciekał od komuny?
Dobra, ja idę, ja idę pomóc temu Juleczce.
Ta, idziesz płakać w poduszkę i zwyzywać mamę.
Jak mi idziesz pomóc, jaka kurwa idę sobie po prostu do ich bazy przyjść, którą mam przejętą.
No, Bartek! Znaczy kaczka.
To w końcu kto?
Obaj.
Bij go.
E, no Bartek.
No przestań mnie bić, no!
Zmiana zawodnika!
Bij go.
Nie no, żartuję.
Kaczka nie ma honoru.
Bo jestem Ukraińcem, to nie mam, no.
Aha! Mam sklipowane.
Sklipowane to ja mam to, jak ty płaczesz.
Oj, oj, oj.
No kaczka, weź się ode mnie odwal! No nie no, z wami się nie da, naprawdę.
Jak to to jest Mrozek dziewięć dziewięć?
Co?
Znacie Mrozka dziewięć dziewięć?
Co, co, co?
Jaki Rusek dziewięć dziewięć?
Bigo, bigo, bigo!
No kaczka, ale ty jesteś szmatą.
Znacie Mrozka dziewięć dziewięć?
No.
Nie wiem, o komu chodzi.
Kogo?
No daj mi z nim jeden na jeden, no nie wiem, naucz się grać.
Ej, Kubuś chwast jest na ser...
To to nie chce będzie, no Boże, wywalaj ode mnie z nim.
No tam psy chwast.
No, możecie się bić jeden na jeden?
Nie.
No właśnie.
Jesteście takimi ped...
Dawaj gramy w nich siatkówkę!
Słyszeliście, jak Bartuś powiedział, że macie grać jeden na jeden.
Elisa, Elisa.
Czajcie.
Elisa nim gra. Podaj mi go.
Nie czajcie polecenia.
Nie.
Dobrze, dobrze, dobrze mi go podaj.
No to musicie szczaić, bo jak Bartuś tak mówi, to on na poważnie gada.
No nie wiem, no nie chce mi się, wy jesteście tak niehonorowi.
Jestem już na Paryżu.
Wiesz, co
Podaj mi go.
Tam nie wiem gdzieś.
ja robię? Ty, Okoń, wiesz co ja robię?
No nie.
Ro rozpierdalam im ten.
Nie! Naprawdę, Dorszyk, jesteś tak niehonorowy, jesteś takim Żydem.
Rozpierdalam im borówy.
Jak Bartuś.
Nie, ja cię blokuję, naprawdę.
Ty, ej, tu Tajlandia jest, kurwa.
Nie! Nie, masz bloka, masz bloka, masz bloka, masz bloka, masz bloka. Blokuję cię, blokuję cię, blokuję cię.
I...
Blokuję cię.
Czy tam Piotr Pawłowski?
Nie, Dorszyk, ja ciebie blokuję. Tylko się runda skończy, jesteś blokowany.
Zrywasz ze mną.
Boże, przez siebie odczytałem od takiej jednej typiary. Nie, ja cię blokuję, naprawdę.
Dlaczego?
Bo mnie bijesz, a ja chcę z kaczką się bić.
Bo masz na imię Piotrek. Esta noche, o, esta noche.
Wy jesteście takimi, takimi śmieciami jesteście.
No chciałeś się ze mną bić.
Oj, oj!
L? No, no trzymajcie.
Czekaj, kurwa, depczę im teren frajerom.
Oła. Dobra, to jest do wygrania.
Imperium Panamskie.
I przegra to, i przegra to. Mówię ci.
Zresztą tu prawie cały set cztery trzy leżą.
Gdzie, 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 gdzie?
W wodzie tam. Ta, o takie części.
Jak w wodzie? Wytyfy? To masz to.
Ja pier...
Co ty mi holo zrobiłeś?
Ej, czekaj! Y, stój, stój, stój. To jest dla ciebie.
Co to? O, dzięki za tego frajera łeb.
No nie! No pół serca!
L.
Ja kończę.